Cześć, to jest nasz pierwszy dzień na Zanzibarze. Wczoraj przylecieliśmy około godziny 22. No i mamy kilka rzeczy organizacyjnych, które musimy tutaj ogarnąć. Jak widzicie, zdążyło mi się troszeczkę zblednąć, ale za chwilę mam nadzieję, że to odrobię. Teraz ruszam do szkółki, żeby ogarnąć kilka rzeczy, no i pokażę wam, jak to wygląda. Tutaj mamy naszą chatkę. Wszystko musieliśmy znowu posprzątać, porobić pranie. Suszymy materac, bo troszeczkę ta pora deszczowa dała nam w kość. O, mamy delikatny bałagan, no ale za chwilkę będziemy mieli wszystko ogarnięte. O, i za tym widokiem właśnie tęskniłem. Przejdziemy się teraz do szkółki. W tym momencie Eryk zaczyna zajęcia, zaczyna wiać. Także chodźcie. Jeszcze szybki łyczek wody, żebym się przypadkiem nie odwodnił. I lecimy. Pewnego razu przyszła do nas mama Kicia z trzema małymi kotkami. No i jak zobaczyła, że dajemy im jedzenie, to tak te kotki u nas zostawiła. I tutaj macie Prążka, jeden z kotków, który codziennie do nas przychodzi. O tak, to już są nasze kocury, troszeczkę za nimi tęskniliśmy. Następne dwa pokażę wam później. Nie wiem, czy pamiętacie, jakiś czas temu wstawiałem relację, że zbudowaliśmy nową łódkę. Byłem bardzo szczęśliwy, że ta łódka stanęła na wodzie. No, po czym się okazało, że łódka zaczyna powoli tonąć. Czyli tak ją zrobili, że było kilka dziurek, których tak naprawdę na początku nie zauważyliśmy. No i w pewnym momencie okazało się, że łódka idzie na dno. W ostatnim momencie ją odratowali. Teraz łódeczka została postawiona na plaży. No i czeka na to, żebyśmy ją naprawili i żeby znowu mogła zacząć pracować. Zobaczcie. Dziury już mamy zlokalizowane. Tak naprawdę no to bierzemy się za robotę i wkrótce łódka będzie mogła znowu pływać. Jest Bobby z Zanzibaru, lokalna gwiazda YouTube'a.
Witam, pozdrawiam serdecznie.
Jeśli jeszcze nie zaczęliście oglądać jego vlogów, to serdecznie zapraszamy.
Dokładnie.
Ostatnio widziałem, jak robił recenzję basenów i całkiem nieźle mu to wyszło. Zdziwili, jak nagle przyjechaliśmy tacy bladzi. Okazało się, że jesteśmy biali.
Yo, what's up?
Ojo!
Yo, thank you so much. Good to see you, hey. Takie delikatne powitanka tutaj mamy. Mamy wiaterek delikatnie od brzegu. Eryk w tym momencie robi intro.
Dopiero jak zobaczysz sygnał okejki, wszystko jest podpięte, możemy startować. Puszczasz latawiec i idziemy sobie pływać.
Nie wiem, czy wiecie, ale sezony na Zanzibarze są od czerwca do września. Jest to tak zwany sezon zimowy tutaj na Zanzibarze. No i wieje zdecydowanie mocniej. Potem sezon od grudnia do marca to jest sezon letni, czyli tak naprawdę ten sezon zaczyna się w tym momencie. Praktycznie od 15 grudnia zaczyna to wszystko się elegancko odkręcać i powinno wiać. Zobaczymy. Tego bosmana Petera już zapewne poznaliście.
Hej,
Zobaczcie, jaki model. Peter, co już umiesz po polsku?
Hej, wszystko dobrze.
No i mamy nasze trzy piękności w szkółce.
Ja jestem na rozmowie o pracę.
Na rozmowie o pracę jesteś?
No, z Zuzą. Zobacz, przesłuchuje mnie.
No i co?
No, oddzwonimy. Zastanowimy się i damy znać.
Oddzwonimy. No dobra, mamy nowego supa, którego chcemy napompować.
Ale pachnie.
Pachnie gumą. Pach. O, jest nasz gwiazdor.
Wow!
Troszeczkę blady, no ale zawsze.
No, ale Muzungu, no co? Przyjechał, to nowy Muzungu jest. Muzungu premium, jak to mówią.
Ja już się trochę zmęczyłem. Chcesz mnie zamienić?
Dobra, no to oczywiście, że tak. Z ogromną przyjemnością. A to pompuje?
No, musisz włożyć w to troszeczkę więcej serca. Troszeczkę shape'u załapiesz, bo w tej Polsce to ja widzę, że się obijałeś.
Zmizerniałem, jak polska mizeria.
Deska wygląda bardziej niż profesjonalnie.
Peter już się boi, patrzy, ile ja pompuję i on myśli sobie, codziennie będę się przed zajęciami tyle pompować.
Peter
It's no problem for you, prawda?
No.
Exactly.
<laughs> Wybierając supa, starałem się właśnie dobrać kolorystycznie do naszych lajk. Proszę bardzo.
What house?
Jest pomarańczowy i jest pomarańczowy.
House for
I jest niebieski.
I jest pomarańczowy. I niebieski.
I jest niebieski.
I pomarańczowy.
A jeszcze pomarańczowy.
Hubert, tutaj się nie gada, tylko pompuje.
Nie, ale już jest zrobione. Wolę rękami, bo niedługo nic nie mówimy. A to
Show us some trick.
which kind of trick?
I don't know, like pose like a model or something like that.
Yeah? No, no wind, no trick.
<laughs> Ale cię spompowało?
<laughs>
ale szeroki teraz taki jestem?
No trochę lepszy jakby tak niż wcześniej.
Jutro rano zobaczysz. Spompowałem. Zobacz. Ale ty to odkręcasz, a jak ucieknie powietrze, to ty pompujesz wtedy od nowa.
Rozumiem, że coś tam nie wychodzi. Dawaj, spróbuj jeszcze raz.
Nie, próbowałem już. Już musiałem dopompowywać.
Wszystko! Dlatego ty jesteś szefem! <laughs>
<laughs> A nie odwrotnie.
A nie odwrotnie.
Wszystko fajnie, pięknie, tylko szkoda, że nie mamy wody, żeby go <laughs> przetestować, bo w tym momencie mamy odpływ.
Idziemy do basenu przetestować, <laughs> zdecydowanie.
Albo do basenu, o.
Normalnie.
To mamy nowe zastosowanie dla naszego wiosła.
<laughs>
Hubert właśnie wymyślił.
Będę cieciował tutaj i grabił sobie.
Co jest parka?
Przyda się do czegoś.
No dobra, to kto idzie testować supa do basenu?
No,
Bobby Zanzibaru czy Hubert?
głupio pytasz.
Hubert w białym mzungu.
Hubert Polski.
Idealnie wyszło słońce.
Idziemy.
Idziemy, Peter.
Idziemy na woda.
Możesz powiedzieć do kamery.
A, nie, nie mogę, bo tu miał być.
Ja nie zdradzam tajemnic.
<laughs> Dobra. Ten trik z rekinem. W basenie.
Ten trik z rekinem.
W basenie. Dobra?
To
Help me! Help me! Shark is back! Shark is back!
<clears throat> powinieneś to założyć, żeby w razie co się nie utopić.
A, żeby się nie utopić. Zdecydowanie tak.
W razie sobie weź w koło.
Amatorka. To koło się sprawdziło, nie?
No tak, dzięki temu żyjesz.
Jest stary.
Będzie na oficjalnej stronie Decathlona.
Tak, jesteśmy na tak. Decathlon Polska. Dobra. Mamy to, bo.
Nie jest najgorzej.
Jest dobrze.
Tak właśnie wyglądają zabawy bezwietrzne. Zawody kto dłużej wytrzyma?
Nie.
A kto zrobi 360?
Możecie zauważyć, sup z Decathlona ma wiele zastosowań. Jedziemy. Jak nie masz piłki w basenie, a masz supa, to nie masz problemu.
Nie ma problemu, kolega.
Ale ten dzień nam dzisiaj przeleciał. Mega intensywnie, mega fajnie. Nie wiem, czy wiecie, ale na Zanzibarze wschód słońca jest zawsze o 6:30, a zachód jest o 18:30, więc fajnie można sobie te dni poukładać, bo wiesz, że większość rzeczy tak naprawdę musisz zrobić w ciągu dnia. No a jak już jest noc, można się troszeczkę bardziej zrelaksować. Oczywiście kto może, ten może. Mamy tutaj menadżera Uhuru, którym jest Jabir. Jest nam bardzo pomocny. Mega fajna osoba, fajna duszyczka. Jeśli potrzebujemy czegokolwiek, to zawsze służy nam pomocą, także bardzo się cieszymy, że jest tutaj z nami.
W dobrym momencie przyjechaliśmy tutaj z Polski, dlatego że w Polsce już słońce zachodzi o godzinie 16:30, także tutaj pomimo tego, że cały rok jest o 18:30 zachód słońca, to i tak teraz ten dzień jest dużo dłuższy, więc możemy korzystać. No i jak widzicie, wieczory są tak ciepłe, że jesteśmy w krótkich rękawkach, no i możemy się delektować plażyczką i ciepełkiem.
Bida, piesek, który był bardzo skrzywdzony przez człowieka, który do nas trafił. No tak naprawdę troszeczkę ją oswoiliśmy, aczkolwiek no jeszcze tak nie jest do końca przekonana co do człowieka. Może i dobrze, dzięki temu jest bezpieczniejsza. Ale mordzia jest naprawdę kochana. Za czym najbardziej tęskniłem, no to kokosy oczywiście. No i jest jeden, jedyny kokos, który został dla mnie specjalny. Uchowany. Czekał specjalnie na mnie.
Totally ready.
Thank you so much.
Okay, enjoy, my friend.
It's perfect. Tusia jest also coconut lover. <laughs> Thank you guys.